Właśnie tutaj jest opisany najpiękniejszy moment Twojego spotkania z Bogiem, kiedy miałeś z Nim najmocniejszą relację. Witam Was wszystkich na pierwszym spotkaniu, gdzie Biblia nam będzie pomagała spotkać Boga face to face. W języku hebrajskim słowo oblicze brzmi jak pane, czyli oblicze Boga, pane Jahwe. I to słowo oblicze znaczy też przód, po prostu, jakby część przednia czegoś, kogoś. I to słowo spotykamy już w drugim wersecie w Piśmie Świętym, gdzie czytamy tak. Ziemia była bezwładem i pustkowiem, ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad obliczem wód. Ten prosty cytat pokazuje coś bardzo pięknego, gdzie Pan Bóg, tworząc świat, który jeszcze jest pustkowiem, który jeszcze jest pustką, jest ciągle wpatrzony w oblicze tych wód, w oblicze tej pustki. On, kiedy tworzy nas, pomimo tego, że często możemy czuć pustkę w sobie, On jest już przybliżony obliczem do naszego oblicza. Jak ten bezmiar wód, bezmiar przestrzeni naszego serca, nad tą przestrzenią już jest Pan Bóg. Już spotyka się z nią, żeby zaczynać tworzyć, żeby zaczynać przemienić, tworzyć z niczego, bo często w nas są takie przestrzenie, które są niczym, które czujemy, że są takim bezmiarem wód. I Pan Bóg już wchodzi w tą przestrzeń, już zaczyna zmieniać, już zaczyna dotykać co najmniej wzrokiem i ciągle przebywa nad tą przestrzenią. Pan Bóg tworzy nas w bardzo piękny sposób, jak opisuje Pismo Święte. Znów w pierwszym rozdziale stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boży stworzył go. Przy czym Pismo Święte pięknie pokazuje, że Pan Bóg stworzył człowieka na obraz Elohim, gdzie Elohim to jest liczba mnoga od słowa Bóg, bo Bóg tłumaczy się dosłownie jak El, Elohim liczba mnoga. Pan Bóg tworzy człowieka, tworzy mnie i ciebie, wpatrując się w oblicze, unosząc się nad nami, tworzy na obraz Trójcy. I to pokazuje znów kolejną piękną rzecz o nas i o Bogu. Jak On tworzy nas. W bardzo piękny sposób. Tworzy nas przede wszystkim w relacji. Każdy z nas jest stworzony do tego, żeby mieć relację, żeby przede wszystkim mieć relację z Bogiem, dlatego że byliśmy tworzeni przed obliczem Boga. Żeby mieć relację też z innymi, żeby dzielić się swoją relacją.
Kolejna rzecz, która pokazuje o tym, że stworzeni jesteśmy na obraz Boga, to, że każdy z nas jest tak jak Bóg wolny. Naprawdę Pan Bóg nas stworzył jako wolnych ludzi. Jesteśmy zdolni do tego, żeby w wolności podchodzić do wszystkich rzeczy. Tak samo jak Pan Bóg jest wolny i może wszystko robić tylko z tego, co chce, tak samo każdy z nas naprawdę możemy decydować, możemy wybierać, możemy czynić wszystko tak, jak chcemy. I jeszcze jedna rzecz, którą wzięliśmy od Pana Boga, którą przyjęliśmy od Pana Boga i tylko człowiek posiada tą możliwość, to jest możliwość poznania. Pan Bóg ma w poznaniu cały świat. Ma w swoim umyśle wszystko, co tworzy, a my to wszystko możemy dzięki naszemu poznaniu odkrywać. My tym wszystkim możemy się zachwycać, dlatego że dostaliśmy rozum. To są trzy cechy, które nas wyróżniają od wszystkich innych stworzeń. To są trzy cechy, które nam też pozwalają być podobnym do Boga. Żeby nasza twarz upodabniała się do obrazu Boga. Żeby boska twarz stawała się również naszą twarzą. Nie tylko wyrazy naszych zmarszczek, broda, łysinka, nie. Właśnie te trzy rzeczy. W taki sposób jesteśmy podobni bardziej do Boga. Przez nasze relacje, przez naszą wolność, która pozwala nam kochać i przez to, że my możemy poznawać. Poznawać Boga, ale też poznawać innego człowieka. Przy czym, gdy chodzi o tą relację, Pan Bóg przede wszystkim nas powołał do tej relacji i pierwszy był tym, który wyraził swoją, swoją relację wobec nas w inny, jeszcze piękniejszy sposób, gdzie w rozdziale drugim jest drugi opis człowieka, stworzenia człowieka. Jest opisany tak. Wtedy Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. Ciekawe, że ten proch ziemi, tutaj nie chodzi o jakiś kurz, który czasem zamiatamy pod dywan albo sprzątamy ładnie e, odkurzaczem i wyrzucamy ten kurz coś niepotrzebnego. Nie, w żadnym wypadku. Proch ziemi to jest słowo, które po hebrajsku znaczy najcenniejszy element ziemi. Nie ten niepotrzebny, tylko najcenniejszy element ziemi. Pan Bóg wziął najbardziej żyzną glebę i z niej ulepił człowieka. I lepił w taki sposób, że ciągle dotykał tej gleby. Pan Bóg bardzo łagodnie tworzył wszystkie cechy twojego charakteru. Pan Bóg bardzo łagodnie, ciągle z miłością dotykając, tworzył twoją twarz, tworzył twoje ciało.
Bardzo łagodnie i w niezrównany sposób. Każdy jest inny, dlatego że nie da się ulepić tak samo dwóch rzeczy. Pan Bóg nie jest fabryką, gdzie pieczątką przebijał każdego innego człowieka. Nie. Każdego dotykając lepił. Bardzo łagodnie. Co pokazuje też, że do każdego człowieka podchodził z wielką miłością. Do każdego, na każdego musiał się napatrzeć, musiał się przyjrzeć. Aha, tak, czy z tej strony będzie lepiej, czy z tej strony piękniej. I wtedy to właśnie był moment, kiedy mogliśmy czerpać miłość Boga najbardziej, najmocniej. Byliśmy z Bogiem połączeni wzrokiem. Kiedy był ten moment? Tutaj właśnie nie chodzi o to, że ten moment nastąpił ileś tam set lat temu, dlatego że historia może tak mówić, czy wtedy, kiedyś my, myśmy się urodzili. Nie. Psalmy piszą, że Pan Bóg przemyślał nas jeszcze przed stworzeniem świata. I nie chodzi tutaj znów o moment jakiś, który nastąpił w historii. Chodzi o to, że jeszcze poza tym, jak świat mógł zaistnieć. Ten moment jest poza czasem. Moment idealny jest dostępny dla nas w każdej chwili, żebyśmy się z Bogiem spotkali. On dalej nas tworzy. Przez to, że dał nam wolność, pozwolił też, żebyśmy się sami tworzyli. Otwierając się na relację z Bogiem, wracamy do tego momentu twarzą w twarz. I wtedy jesteśmy bardziej podatni na to, żeby Pan Bóg nas stworzył, bo tworzy tylko wtedy, kiedy jesteśmy z Nim w relacji. Tworzy tylko wtedy, kiedy patrzymy na Niego, na Jego twarz, a On patrzy na naszą twarz. I takim wyrazem, takim przykładem dla nas jest Jezus, który był najpiękniejszym wzorem człowieka. Dlatego też w stu procentach odbijał twarz Boga. Ciągle był w Niego wpatrzony. Nigdy nie stracił tej relacji, nigdy nie stracił tego wzroku wpatrującego się w Ojca. Od momentu narodzenia do śmierci właśnie Jezus ciągle był w tej relacji i ciągle był tak wpatrzony w Boga, jak On w Niego. Miał też świadomość tego patrzenia. Spróbujmy odkrywać siebie również w tej relacji z Bogiem. Spróbujmy wracać do tego momentu stworzenia, który jest ponad czasem. Spróbujmy prosić Boga, żeby odkrywał nam bardziej swoją twarz, żebyśmy się przemieniali na wzór Jego twarzy. Cieszę się, że możemy spotykać się na tych biblijnych spotkaniach i odkrywać właśnie, jak oblicze Boga może mieć wpływ na wyraz naszego oblicza, na wyraz naszej duszy. Trzymajcie się, z Bogiem!